Nic nowego już się nie zdarzy. I w tej kwestii nie zmieni się wiele. Opozycja totalnych szmaciarzy i fałszywców z Pinokiem na czele. Beznadziejnej miernoty rzesza. I ten gostek, co wszystko to wspiera. Europy król, prawie cesarz. Gdzie tron jego? W klopie Webera. Jakie słowa nadęte i mina, mina groźna i nabzdyczona. Kieszonkowy dyktator z Berlina, nie z Brukseli? Nie znaczy nic ona. Wciąż w natarciu, nie traci rozpędu. Bredzi, mędzi, majaczy, partaczy. Unieważnił już referendum. Unieważni wnet siebie. Pajacyk.